Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni23@gmail.com. Narcystyczny sąsiad. Część pierwsza. W dzisiejszym materiale skupię się na narcystycznym sąsiedzie. Jeśli jesteś osobą empatyczną lub współuzależnioną, to jest to wysoce prawdopodobne, że natknąłeś się na sąsiada, który jest narcyzem. Narcystyczny sąsiad lubi dawać o sobie znać, lubi się pokazać, chce być zauważony, usłyszany, wysłuchany, chce czuć się potężny, chce czuć, że ma władzę i kontrolę nad otoczeniem. Jednak to jest bardzo sprzeczne z tym, jak czuje się wewnątrz. Narcyz nie czuje się zauważany, nie czuje się wysłuchany, nie czuje się potrzebny, nie widzi siebie tak, jakby chciał. Nie czuje się potężny, nie czuje, że ma kontrolę. Narcyz nawet nie czuje, że ma kontrolę nad samym sobą. Dlatego będzie się dziwnie zachowywał, by sobie to zrekompensować. Może hałasować, krzyczeć lub robić różne inne rzeczy, które sprawią, że zostanie zauważony. Zaczniesz na niego zwracać uwagę. Narcystyczny sąsiad chce, żebyś go zauważał. Chce, żebyś go słyszał. Ponieważ jest zaburzony lub wysoko na spektrum, czuje się słaby, bezsilny, dlatego będzie posługiwał się latającymi małpami. Może tworzyć różnego rodzaju grupy, a nawet gangi. Przez to czuje się potężny, przez to może poczuć, że ma kontrolę nad otoczeniem. Narcyz, który jest sam, czuje się słaby. Ukryty narcyz to tchórz, unika konfrontacji, nie będzie rozmawiać o tym, co jest problemem, nie będzie chciał tego rozwiązać. Pojawią się zachowania pasywno-agresywne. To mechanizm obronny lub mechanizm radzenia sobie, którego nauczył się dawno temu w dzieciństwie. Można powiedzieć, że jest to dostosowanie się, adaptacja na agresję ze strony rodzica. To adaptacja na kontrolujące zachowania ze strony rodzica.
Gdy narcyz rozmawiał z rodzicem, to wszystko było przekręcane. Narcystyczny rodzic używał tego jako amunicji, tak by znęcać się nad narcyzem jeszcze bardziej. Dlatego już od wczesnego dzieciństwa narcystyczny sąsiad, narcyz ukryty, nauczył się, by unikać konfrontacji. Cała ta agresja musi jednak prędzej czy później ujrzeć światło dzienne. Dlatego u narcyza pojawiają się zachowania pasywno-agresywne. Pojawiają się mechanizmy radzenia sobie, mechanizmy obronne. Narcyz może unikać konfrontacji, może stosować sarkazm, ironię, dwuznaczne komplementy, zawstydzanie, porównywanie, triangulację, odwoływanie i spóźnianie się. Może celowo ignorować, zaniedbywać swoje obowiązki. Będzie ukrywać uczucia, podkłada kłody pod nogi, a także przerzuca winę i stosuje gaslighting. Postępuje tak, by poradzić sobie w jakiś sposób ze swoją agresją. Być może doświadczyłeś czegoś podobnego. Być może narcystyczny sąsiad ciągle hałasuje, niezależnie czy to młotkiem, wiertarką, czy głośną muzyką, a może hałasuje jego pies lub jego dziecko, a gdy zwracasz uwagę, to nic się nie zmienia lub jest jeszcze gorzej. Hałasy mogą ucichnąć, gdy już się zdenerwujesz, lecz za jakiś czas pojawią się znowu. Być może będzie pozostawiał włączony silnik pod twoim domem, pod twoimi oknami, być może będzie palić gumy lub wszędzie będziesz słyszeć jego tłumik, a raczej jego brak. Mogą to być także sygnały dźwiękowe, na przykład klakson, głośna muzyka z domu lub samochodu, krzyki lub głośne rozmowy, śmiechy, częste imprezy lub rozmowy. Będą zaplanowane tak, byś je usłyszał. Może mówić nawet wtedy o tobie. Narcystyczny sąsiad może cię zastraszać, może na ciebie wyczekiwać lub wyczekiwać będą jego znajomi. Często może powtarzać się taka sytuacja, że wpadacie na siebie akurat wtedy, gdy wychodzisz lub wracasz. Jeśli narcystyczny sąsiad zna twój plan dnia, to będzie pojawiać się właśnie wtedy, gdy wychodzisz lub wracasz. Niektórzy mogą wyczekiwać przed wejściem, inni w oknie. Narcyz chce być zauważony. Możesz mieć do czynienia z różnymi niespodziankami pod drzwiami lub pukaniem czy dzwonieniem bez powodu w nocy lub wcześnie rano. Gdy otworzysz, możesz nikogo nie zastać. Może cię nachodzić bez żadnego celu. Może cię oskarżać bezpodstawnie o różne rzeczy.
Rzeczy, których nie zrobiłeś. Narcystyczny sąsiad chce, żebyś zastanawiał się, czy pewne zdarzenia są przypadkowe. Chce cię uczulić na pewne zachowania, dźwięki, a nawet kolory, na przykład ubrań czy samochodu, tak byś później przesadnie analizował wszystko to, co widzisz. Narcystyczny sąsiad może kupić takie samo auto, auto w takim samym kolorze, może po tobie naśladować, może też kupić rzeczy, które uważa za lepsze. Następnie będzie krytykować lub porównywać te rzeczy z tym, co posiadasz. Pewne kolory powtarzające się w różnych przedmiotach mogą być częścią gangstalkingu, prześladowań. Możesz doświadczać różnych dziwnych zachowań, których nie rozumiesz, które są przemocą, są manipulacją. To staje się dla narcyza obsesją, uzależnieniem. Za każdym razem, gdy coś ci robi, to otrzymuje swego rodzaju nagrodę, otrzymuje dawkę dopaminy. Ponieważ jego mózg jest zaburzony, to wydziela nieprawidłowe substancje w nieprawidłowych ilościach, w nieprawidłowych sytuacjach. Możesz zastanawiać się, jakim cudem nie odczuwa winy, żalu lub wstydu, kiedy robi to wszystko. Z pewnością może odczuwać niektóre z tych uczuć na początku, lecz z czasem to zanika. Staje się znieczulony. Takie zachowania stają się dla narcyza normalne, standardowe. Jego mózg przypomina coraz bardziej kalkulator. Narcyz przypomina coraz bardziej drapieżnika. Uświadamia sobie, że poczucie winy nie jest potrzebne w takim środowisku. Inaczej jednak wygląda sytuacja z poczuciem wstydu. Nie można się go tak łatwo pozbyć, więc każde negatywne zachowanie narcyza wywołuje u niego wstyd. Wstyd, który narasta, kumuluje się, a narcyz robi wszystko, by nie czuć wstydu. Wstyd jednak nigdzie nie znika, nie ulatnia się. Narcyz nie będzie chciał rozwiązać żadnych problemów. Pojawią się oskarżenia głównie w oparciu o jego słabości, niepewności, problemy i kruche ego. Narcyz używa rozmów, kłótni jako okazji do tego, by się nad tobą znęcać. Czasami może nawet stać się agresywny, może zniszczyć, zepsuć, ukraść lub schować twoje mienie. Czemu narcystyczny sąsiad angażuje się w takie różne dziwne, chore zachowania? To jego mechanizm obronny, mechanizm radzenia sobie, to adaptacja, przystosowanie się do nieprzyjaznego, wrogiego środowiska, którego narcyz doświadczył w dzieciństwie. Mogłeś mu nie zrobić niczego złego. Takie zachowanie ma więcej wspólnego z narcyzem niż z tobą. Narcystyczny sąsiad jest pełen gniewu, nienawiści, zazdrości, jest zawistny.
Może to dotyczyć wszystkiego: twojego domu, samochodu, twojej rodziny. Narcystyczny sąsiad musi być numerem jeden. Musi być najlepszy w całej okolicy. Jeśli wyprzedzasz go w jakimś aspekcie, jeśli jesteś pod jakimś względem lepszy, to wywoła narcystyczną ranę, a od wtedy narcyz stanie się twoim wrogiem. Będzie rozpowszechniać o tobie plotki, posłuży się latającymi małpami i stworzy kampanię oczerniania. Narcyz jest emocjonalnie niedojrzały, jest dzieckiem zamkniętym w ciele dorosłego, zepsutym dzieckiem. Nigdy nie nauczył się, jak rozwiązywać konflikty. Nigdy nie nauczył się, jak je rozwiązywać w prawidłowy sposób. Dlatego narcyz utknął pośród zachowań, które są typowe dla niegrzecznych, niewychowanych, zepsutych dzieci. Utknął na tym etapie i będzie taki przez resztę życia. Nigdy nie wziął odpowiedzialności za swoje zachowania. Nigdy nie uczy się na błędach, nie wyciąga odpowiednich wniosków, a to oznacza, że nigdy nie może się rozwinąć, nie może się zmienić. Nie pozwól na to, by narcystyczny sąsiad zalazł ci za skórę. Prawidłowo odczytując jego zachowania, możesz dojść do wniosku, że jest bardzo nieszczęśliwy. Zwróć uwagę na emocje, jakie ukrywają się za tym, co robi. Zwróć uwagę na to, jakie emocje sprawiają, że robi to, co robi. Zwykle to gniew, silna nienawiść, zazdrość, zawiść. Narcyz czuje się od ciebie gorszy, słabszy, czuje się niepewny i bezsilny. Czuje, że nie ma kontroli, a za każdym razem, gdy cię widzi, to pojawiają się u niego wszystkie te negatywne emocje. Postrzega cię za kogoś z wysokim poczuciem pewności siebie, postrzega cię za wartościowego człowieka, za coś odwrotnego od siebie samego. Więc oczywiście będzie cię nienawidzić, będzie wściekły i zazdrosny. Takie emocje są motywem jego zachowania. Przez takie emocje robi to, co robi. Umów się na sesję, napisz na autentyczni23@gmail.com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.